Tu zespół Rhiannon. Zgłaszamy się z Erfurtu. Udajemy się właśnie oddziałem trzyosobowym na warsztaty muzyki irlandzkiej. Tutaj do okolicznej wsi. Będziemy zwiedzać centrum, a konkretnie katedrę. Dotarliśmy właśnie na parking i już jak widać organizacja niemiecka daje o sobie znać. Parking tylko dla kobiet. Mamy ze sobą kobietę, czyli możemy parkować. Idziemy zwiedzać. Oto zespołowa kobieta.
Wreszcie poczułam się potrzebna.
W lewo katedra, w prawo stolica Niemiec, Ausfahrt. Ten pan chyba nie lubił czytać. Jesteśmy już po zwiedzaniu katedry. Okazuje się, że Niemcy mają wszystko na zapas i tuż obok katedry stoi katedra zapasowa. Schönes Deutsches Haus. Niemka, imigrantka. Ten moment, kiedy bardziej kochasz swój rower niż swoją dziewczynę. Gute Deutsche Pączken.
Mit Glasur.
Pączek z glazurą. Ciekawe, czy mają pączki mit terrakotę. Nie ma z nami Kati, ale są jej przedstawicielki.
Thüringer Bratwurst.
Jakiś osobny pokój zielony,
Kiełbaska jest polecana. Jesteśmy już na miejscu i właśnie następuje podział pokojów. E, dzisiejszy plan jest, żeby się zintegrować. Wir integrieren uns. E, prawda jest taka, że nikt nie chce spać z buzukistą, dlatego wszyscy buzukiści będą spali w tym domku, a cała reszta będzie spała w tym domku. Rozmieściliśmy się już w pokojach. Tu za nami widać proceder wprowadzania harfy na piętro, bo okazało się, że harfiści śpią na pięterku. Ale Niemcy są do wszystkiego przygotowani, mają specjalne wózki. Zaraz idziemy zobaczyć, jak wygląda wspólny pokój spotkań, ponieważ dzisiaj wieczorem będzie integracja. Sytuacja rozwija się nieśmiało, mianowicie na razie porcjonowany jest Guinness, e, chyba w celu integracji i e, ułatwienia nawiązania kontaktów. O, słychać pierwsze dźwięki, zaraz będzie hałas. E, no to się rozłączamy. Zza drzwi dobiegają dźwięki integracji, która tego wieczora przebiega wyjątkowo sprawnie.
Nie no, jednak coś na gitarze z buzuki coś nawet wyszło.